Gotowanie jest to dla nas bardzo ważne święto, ponieważ możemy wstąpić w grono adeptów sztuki kulinarnej. Poszłam na ten kierunek ze względu na moją pasję i chęć kształcenia się dalej w zawodzie gastronoma.
Kiedyś ile razy będąc w Trójmieście, zawsze jedliśmy u mamy. Był przy placu Trzech Krzyży taka, taki lokal, zjesz jak u mamy. To były takie ogromne schabowe, trochę inne niż te schabowe po prostu Gesslerowe i w Babim Dole, ale po prostu były zjesz jak u mamy, były swojsko robione.
Popisowe danie, to znaczy, można tak powiedzieć, kiedyś musiałem tak przejść na dietę i taką jedną potrawą w tej diecie były naleśniki ze szpinakiem i z łososiem. No i to bardzo dobrze wychodzi.
Myślę, że przede wszystkim musi poznać podstawy techniki kulinarnej, czyli najpierw krojenie, potem będzie się uczyć tych podstawowych metod, czyli gotowania, smażenia, pieczenia i duszenia, a później już będzie coraz łatwiej im i w wymyślaniu kolejnych potraw i angażowaniu się w życie naszej gastronomicznej szkoły, a także powiatu kościerskiego na rynku gastronomicznym.